Dyniowe, mega kremowe cynamonki. Najlepsze, jakie znam. Uważaj, bo jeśli zrobisz je raz, możesz się uzależnić. Trzy czwarte szklanki ciepłego mleka i pięćdziesiąt gramów roztopionego masła, osiemdziesiąt gramów cukru i trzy czwarte szklanki puree z dyni. Do tego trzydzieści gramów drożdży i mieszamy. Jedno wiejskie jajko i ponownie mieszamy. Trzy i pół szklanki mąki oraz jedna czwarta łyżeczki soli. Ciasto najpierw mieszam łyżką, a później zagniatam. Pozostawiam na godzinę do wyrośnięcia. Wyrośnięte ciasto składam i wałkuję na cienki placek. Następnie polewam roztopionym masłem, posypuję cynamonem wymieszanym z cukrem i zwijam roladę. Roladę kroję na około trzy centymetrowe kawałki i układam na blaszce. Pozostawiam jeszcze na chwilę do wyrośnięcia, a przed włożeniem do piekarnika polewam dwustoma mililitrami ciepłej śmietanki trzydziestki. Na jeszcze ciepłe bułeczki wykładam serek, który wspaniale się rozpuści i serwuję. Smacznego!